Och, dzieci, przepraszam za spóźnienie, ale... O, widzę, że do naszej klasy doszła nowa dziewczynka. Jak się nazywasz? Ej, ty! W szkole nie używa się telefonów.
Mam to w nosie.
Jaś ma rację, odłóż go. Chciałabym się ciebie spytać, jak masz na imię?
Dobrze, Amanda jestem.
Miło mi cię poznać, Amando.
A mi panią nie.
No dobrze, dzieciaczki, przestańcie już się śmiać. To był tylko głupi żart. Co pani powiedziała? Głupi żart? Jak pani śmie? Ym, Amando, uspokój się.
Jak pani śmie tak do mnie mówić? Mów do mnie, księżniczko Amando. No nie wierzę, że do takiej klasy bambików trafiłam.
Dobra, dzieci. Może Amanda ma trochę gorszy dzień dzisiaj. Pouczymy się o literkach, no bo no już niedługo pierwsza klasa. No i będziecie się uczyć już czytać i pisać, a teraz wolę was już przygotować.
Nie.
Co?
Nie. Powiedziałam nie.
O, dobrze, dobrze. Zgadzam się. Piętnaście minut później. No, moje dzieciaczki, a teraz pora na przerwę.
O, matko jedyna.
Co? Chcesz się z nami pobawić?
Yy, nie, nie.
No, jeżeli chcesz, to się możemy pobawić razem. Właśnie.
Ty to co, Hello Kitty, że w kokardce chodzisz?
Nie, a po co się pytasz?
Bo ta kokardka jest taka bambikowata. <laughs>
Przestań, to bardzo niemiłe.
A ty się tutaj nie wtrącaj. Sama spójrz na siebie, jak ty wyglądasz. Biedaczka żebraczka, sukieneczka ze śmietniczka. <laughs>
Ej, zaraz to oberwiesz, młoda.
Co, co ty do mnie powiedziałaś?
Nie będę się jakiegoś nerda słuchać.
I nie mów tak, to bardzo niemiłe. Właśnie, nieładnie kogoś wyzywać.
Ne, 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 ne. Królową jestem ja, a wy zwykłe lamusy. Hej!
Ona to potrafi dopiero wkurzyć. Właśnie racja. Dziewczyny, mam genialny plan. Co? Dla Amandy tak damy w kość, że nie będzie chciała nas już więcej wyzywać. A jak to zrobimy? Pomoże mi w tym mój starszy brat Dawid. On jest specem od takich pranków.